Gorąco zapraszam na zaległy mecz w ramach jedenastej serii gier P G N I G Superligi Mężczyzn. K S S P R Chrobry Głogów podejmować będzie Sandrę Spa Pogoń Szczecin. Ja się nazywam Adam Malina. Teraz przy piłce jest pierwsze trafienie w tym meczu. Oleksandr Tilte, Przysiek, ale tam nie ma miejsca, trzeba rozrzucić piłkę. Jest trafienie Kamila Sadowskiego. Na środek rozegrania przechodzi Tilte Przysiek na lewej połówce. Jest dużo miejsca dla Sadowskiego, który jest zdecydowanym liderem swojego zespołu. Oleksandr Tilte, Krzysztofik tutaj błaga wręcz wzrokiem o podanie. Doczekał się znakomity obrotowy zespołu Chrobrego. A to przed szansą Sandra Spa Pogoń. Powrócił Łukasz Gierak, ale notuje stratę, jest Kacper Grabowski. Doskonała kontra. Krzyżówka od piłki w wykonaniu portowców. Biernacki, ależ huknął teraz z drugiej linii. Adam Babicz na prawej połówce przez chwilę. Jest dużo miejsca na kole dla Damiana Krzysztofika. Jak naładowany, nabuzowany jest Mateusz Gawryś. Doskonale zdaje sobie sprawę, jak ważny jest to mecz dla jego drużyny. Pięknie teraz Babicz z Orpikiem, dwójkowa akcja. I piłce Zdobylak. Klinger przełożył teraz Mateusza Zarębę. Piękna, indywidualna, doskonała akcja w wykonaniu lewo rozgrywającego, trzynaście do ośmiu. Bosy. Biernacki przełożył Jamioła. Fantastycznie, gra pasywna. Tilte mija Gieraka, ten nieco spóźniony. Krzysztofik sam przedarł się tam jak czołg. siedemnaście do dwunastu. No i czekamy na odpowiedź Pogoni. Biernacki bardzo ładnie na zewnątrz, popchnięty tam jeszcze przy rzucie. Jest troszeczkę miejsca dla Krysiaka i jest trafienie z lewego skrzydła. Raz jeszcze Klinger kontra Fedeńczak, spychany. Sadowski do środka, trafia. No i portowcy naprawdę lepszej sytuacji na szybkie odrobienie strat mieć nie będą. Mnóstwo miejsca dla Krysiaka, ależ pięknie, technicznie, spektakularnie. Lewoskrzydłowy. Ta akcja zasługuje jak najbardziej na powtórkę. Grabowski. Grabowski. Nie ma gwizdka. Adam Babicz. Jest jeszcze Babicz na rozegraniu. Sadowski. Sadowski, ale on dzisiaj poczuł krew. Już w kontrze Jedziniak do Kryńskiego. Wydawało się, że Chrobry ma już ten mecz pod kontrolą, ale nic bardziej mylnego, bo portowcy uwierzyli, że tu jeszcze można zawalczyć chociażby o remis. Rybski sam, ależ popisowa akcja! Chrobry od dłuższego czasu już bez bramki.
Marszałek Klinger sam, Klinger trafia! Rybski! Kapitalny rzut bieżny, ucierpiał tam jeszcze. Miejmy nadzieję, że to nic poważnego. Jest konsultacja arbitrów, więc w grę wchodzi nawet czerwona kartka. Widzimy, sięga arbiter do tylnej kieszonki. Bartosz Warmijak wykluczony z tego spotkania. Pokazał sędzia za zagranie łokciem. Przysiek teraz. Mnóstwo miejsca dla Zdobylaka, trafia po długim rogu, trzydzieści do dwudziestu ośmiu. Gierak bierze na siebie, ależ trafienie po długim rogu. Gierak, pięć sekund, trzeba szukać rzutu. Rybski sfaulowany, Matuszak nie trafia. Koniec meczu i to Chrobry Głogów wygrywa trzydzieści do dwudziestu dziewięciu w arcyważnym spotkaniu. Wydostaje się z ostatniego miejsca w tabeli. Ja ze swojej strony dziękuję. Nazywam się Adam Malina. Życzę Państwu spokojnego wieczoru. Do usłyszenia.